Bo tak by to, co ja mogę wam dać, no to, to co, co gdzieś tam sama przerabiam. I generalnie ja na konferencji bardzo też wzięłam do siebie, um, była taka, taki był moment, kiedy Artur mówił o tym, żeby w ogóle przestać um, szukać, znaczy może nie przestać szukać mamy, ale jakby żeby dać sobie spokój z jakimś ponazywaniem siebie, wsadzaniem siebie w ramy, ale dać sobie taką w ogóle przestrzeń, żeby się zapytać, kim ja jestem. I wiecie, ja, ja jestem osobą, która, ym, jeśli chodzi o taki rozwój siebie, to jest w ciągłym jakby ruchu. Ym, jakby jestem taka. Ale ym, jak wiecie, no powiem wam na, po, jakby na przykładzie moim, no rozwijam Modulo. I mówię, Boże, ym, to Modulo to musi być coś więcej. Jakby wiecie, jak, jakby zobaczyłam, pytam się w ogóle tak Boga, o co chodzi, nie? Że jakby to Modulo w ogóle miało być jeszcze czymś bardziej, bo we mnie w ogóle rozwija się taka, takie wielkie pragnienie w ogóle y, łączenia ludzi, uwalniania ich potencjału. I wiecie, i generalnie jak znacie Modulo, to pewnie się wszystkim Modulo kojarzy ze stemplami, prawda? I jakby ja zobaczyłam, że to jest mój sufit. W sensie, że zobaczyłam, że określiłam się stemplami, a ja wiem, że Modulo ma o wiele więcej do zdziałania w przestrzeni w ogóle, jeśli chodzi o Kościół, o wpływ Kościoła. I chciałam się z wami właśnie tym podzielić, żebyście zobaczyli um, we wszystkich waszych działaniach, we wszystkich waszych przedsięwzięciach, tam gdzie jesteście, gdzie się rozwijacie, czy nie, nie wsadziliście sobie jakby jakiegoś sufitu, jakiegoś ograniczenia, które powoduje, że nie jesteście w stanie pójść dalej. Ja naprawdę uważam, że jest czas nowego, naprawdę nowych działań, nowych połączeń i eksplozji po prostu pomysłów i w ogóle tego, co jest w was. Bo, nie wiem, mówię o tym i ja, ja, we mnie się to pali, więc ja wiem, że to nie jest ze mnie. Dlatego jeżeli jakby, ja wierzę też, że modlicie się o pewne rzeczy, że coś w was już gdzieś tam powstaje, że są jakieś zalążki, to jak, jak się modlicie o te rzeczy, to proszę was, nie stawiajcie sobie ograniczeń. Super, ja tak jak się modliliśmy, miejcie cel, miejcie jasną wizję, wyobrażajcie sobie to, ale dajcie Bogu przestrzeń na to, że o, żeby sposób, w jaki was doprowadzi, żeby, żebyście siebie nie ograniczyli. Ja powiedziałam, że stemple to jest tylko pretekst i Boże, nie wiem do czego, ale jest większy cel i Modulo y, już zaczęło się coś dziać. Nie będę wam jeszcze teraz mówić, bo to są początki, ale zaczyna się coś o wiele bardziej, nie wiem jak to nazwę, to jest, ale zaczyna się coś tak naprawdę, co miałam w sercu, jakby docieranie do ludzi, łączenie się ludzi.
Tworzenie się jakby takiego zespołu i jakby wspólnej myśli do tego, co chcemy zrobić. A uwierzcie mi, mamy bardzo dużo da- do dania światu. Mamy bardzo dużo. W tej książce, którą czytałam, Czwarty Wymiar, on jest określony jako taka strefa duchowa. I w tej strefie są zarówno, jakby, jakby tak jak Ewa kiedyś mówiła, pamiętacie, że zbieramy wszystko, łapiemy z każdej strony, trzeba filtru przez prawdę Bożą, tak? Co jest jakby z jakiej strony. Więc jakby on tam pisze, że są tam w Korei, z Korei, że są jakieś różne sekty, które doszły do takiego poziomu, że ludzie są uzdrawiani z raków, są uzdrawiani, wstają z wózków. W jakim, jakim, jakby, jak, jak, jak to jest możliwe? No tak to jest możliwe, że jakby oni sięgnęli tego czwartego wymiaru. Tylko że my mamy kogoś o, o wiele bardziej mocniejszego, o wiele bardziej potężniejszego i możemy jeszcze większe rzeczy robić. Znajdźcie tych swoich gigantów w sobie.
Jeszcze, jeszcze raz?
Znajdźcie swoich gigantów. Dobra, to tyle chciałam powiedzieć.